Cześć dziewczyny, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem o promocji w Rossmannie. <clears throat> Tak jak słyszycie, jestem masakrycznie chora, ale postanowiłam się ogarnąć, pomalować i tak musiałam dzisiaj wyjść na miasto. Lampa mnie strasznie tutaj razi w oczy, mam straszny katar i wiecie, jak to oczy przy katarze, ale postanowiłam Wam nagrać filmik, więc zobaczcie, jak ja się dla Was poświęcam. Jeżeli nie widziałyście mojego vloga, to zapraszam Was na niego, dostaniecie link na dole, wtedy zobaczycie, <laughs> dlaczego jestem chora. I dzisiaj o promocji, która nadchodzi w Rossmannie, czyli na kolorówkę. Postaram Wam się dzisiaj też nagrać resztę, chociaż nie jestem pewna, czy dam radę w ogóle z moim głosem i tak dalej. Ale też dzisiaj miałam zakładane gumki między zębami, a pojutrze mam zakładany ekspander, więc w ogóle pewnie nie będę mogła mówić, do tego będę chora, <laughs> więc nic Wam pewnie nie nagram, ale okej, już Wam przychodzę i mówię, co warto kupić na tej promocji w Rossmannie. Dzisiaj Wam pokażę tą pierwszą turę, która niby od czwartku bądź od piątku. Różnie jest mowa. Jedni mówią, że od 23, inni, że od 24 jest ta promocja, ale myślę, że to na stronie Rossmanna i tak dalej jeszcze będzie pewne. Jak się dokładnie dowiem, to Wam na dole napiszę. Jest promocja na wszystkie produkty, tak jakby do makijażu twarzy, czyli podkłady, pudry, korektory, róże, rozświetlacze, bronzery. Ja nie wiem, czy coś jeszcze jest. Dobra, i tutaj mam już pudełeczko i zacznę może od pudrów, bo mam je tutaj na samej górze. Jejku, przepraszam Was. I pierwszy to mam puder z Bell Two Pocket Skin. I jest to puder, ja wiem, że nie wszystkie szafy, nie wszystkie Rossmanny mają szafy Bell, ale niektóre mają, więc jeżeli byście trafiły, to super. Teraz coraz więcej Rossmannów. O, wow. Jest dosyć jasny. Coraz więcej Rossmannów ma tą szafę Bell Hypoallergenic i mi się wydaje, że to jest taka sama szafa, tylko z dopiskiem Hypoallergenic i niczym się te kosmetyki nie różnią i tam na pewno podobny puder jest, więc polecam Wam zajrzeć tam do szafy Bell. Oczywiście puder z Eveline, one są bardzo fajne, super matuje, tylko ja go wzięłam, słuchajcie, kiedyś w kolorze 22 naturalnym, bo tak z testerów mi się wydawało i ogólnie zobaczcie, on jest tutaj, no tak jak widzicie, dosyć jasny. Pokażę Wam też tą Bell, bo ta Bell jest dla mnie <clears throat> okej. No może się trochę różnią, ale jak widzicie, jakiejś takiej wielkiej różnicy nie ma. A zobaczcie, coś z nim się dzieje na gąbeczce. Tutaj ma tą gąbeczkę. Specjalnie Wam zostawiłam, żebyście zobaczyli, jak on ciemnieje. Więc weźcie sobie dużo, dużo jaśniejszy kolor, bo ten jest strasznie ciemny i ja go niestety używam tylko latem. Dobra, dalej z pudrów na pewno Wam polecam. Jak wiecie, mój ulubieniec Manhattan i to jest Perfect Teint Powder and Makeup. I to jest dwa w jednym. I ogólnie w Manhattanie jest tak, że są dwa identyczne tak jakby pudełeczka. Jest to pudełeczko z tym Powder and Makeup i jest drugi sam puder. Ja też go mam, ale teraz nie wyjęłam. I obydwa polecam, także który weźmiecie, ok. Na pewno też puder matujący ten Matte Soft Compact Powder z Manhattanu jest rewelacyjny, jak wiecie i mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, że go po prostu uwielbiam i używam namiętnie. <laughs> Ale Tosia się przeciąga. I jeszcze puder sypki z Manhattanu też podobno jest bardzo dobry. Z pudrów chciałam Was przed czymś ostrzec. Nie kupujcie tego, to jest Maybelline Affinimatte. Jest fatalny, ja go mam, w ogóle zobaczcie, wypadło mi to, tej gąbeczki tu nie ma oryginalnie. On mi w ogóle się odkleił, wypadł. No, zużyłam go, bo go próbuję zużywać, ale jest fatalny, nic nie matuje, nic nie robi na twarzy, także nie polecam Wam. Teraz może pokażę Wam róż, na pewno, który polecam. Tutaj mam róż z wibo, na dole też Wam dam filmik, który nagrałam rok temu, więc sobie porównacie, bo pewnie część się tutaj powtarza, ale części nie dopowiedziałam. Polecam wszystkie róże z wibo i z Lovely, są fantastyczne, także na pewno fajnie się zaopatrzyć w nie. Też róż z Bell jest bardzo fajny. Jakoś róże z Manhattanu, Maybelline i tak dalej nie polecam. Fajna jest też ta seria Dr. Ireny Eris Provoke. Tam też są fajne produkty i myślę, że warto zajrzeć do tej szafy na tych promocjach. I polecam Wam zakupić rozświetlacz. Ja tutaj mam z Lovely i ja mam Silver Highlighter i jest chyba jeszcze Gold, czy chyba Gold, bo jest ciepły i zimny. Mi bardziej podpasował ten, naprawdę jest fantastyczny. Dużo osób zachwala rozświetlacz z wibo, więc myślę, że to jest idealny moment, aby sobie zakupić to cudeńko. Także on kosztuje chyba 10 czy ileś tam złotych normalnie, więc na pewno warto się w niego zaopatrzyć. Korektory. Mam 4, które Wam polecam. Na pewno Rimmel Lasting Finish. Ja mam w numerze 010. Bardzo fajny, naprawdę jest jasny. Ja go stosuję pod oczy, chociaż trochę tempo się rozprowadza pod oczy i no jeszcze muszę z nim pokombinować, ale ogólnie kryje super, jest fajny. Drugi to jest Affinitone z Maybelline. Też fajny, kryje trochę mniej, więc jeżeli macie duże sińce, no to wiecie, tak z dystansem podejdźcie, bo może Wam nie przykryć wszystkiego, ale ogólnie jest spoko, na pewno go też zużyję. Bardzo fajny Art Scenic z Eveline, bardzo fajny korektor, ładnie kryje cienie, daje radę, tylko ja go wzięłam w tym ciemniejszym chyba kolorze i na razie go po prostu nie używam. I ostatni Astor Perfect Stay Concealer 24 godziny. I to jest korektor, który naprawdę dobrze kryje cienie. Wiadomo, jest troszeczkę gorszy od tego L'Oreala Perfect Match czy tam True Match, którego ja zawsze używam, ale też jest bardzo fajny. Dużo osób go lubi. Jeżeli nie macie mocnych cieni, to da radę. Jeżeli macie takie mocne cienie jak ja, no to przykryję Wam tak nie do końca. No ja w tej chwili mam Lasting Finish Rimmela, ale mam strasznie podkrążone oczy, więc to też weźcie poprawkę. I 4 podkłady. Podkład z Eveline, Double Cover, Art Scenic Ja też go niestety mam w za ciemnym kolorze na tą porę roku, dlatego nie używam, ale ogólnie jest spoko. Matująco, kryjący, kryje, ok. Trzyma mat, jest bardzo fajny, kosztuje mało, więc wszystko jestem w stanie mu wybaczyć. Mój ulubieniec, jak wiecie, podkład z Bell Hypoallergenic, ja mam w tym najjaśniejszym kolorze. Tutaj już nie pamiętam, no ale 01. Testerki są, więc sobie sprawdźcie. Jest fantastyczny, polecam go Wam, bo jest w wielu Rossmannach jest szafa ta Bell Hypoallergenic, jest fantastyczny naprawdę i ja do tej szafy też muszę zajrzeć i w tej szafie się właśnie zaopatrzyć w większość rzeczy, bo naprawdę super. Bourjois Healthy Mix, no to nie muszę dużo mówić. Ja używam w kolorze 52. Manhattan Easy Makeup Match Makeup. Podkłady z Manhattanu też są bardzo fajne, też Wam polecam. I to chyba wszystko, co mam z tej serii, więc wypiszcie na dole, co warto kupić, bo może się na coś fajnego skuszę. Wiadomo, podkładów i pudrów raczej już kupować nie będę, ale kto wie, dajcie znać, jakie róże polecacie, czy coś z tej serii Bell Hypoallergenic i z doktorem Ireny Eris z tej serii Provoke. Czekam na komentarze od Was. Na pewno też fajnie zajrzeć sobie do Revlonu, jeżeli lubicie ten podkład z Revlon Color Stay, to na pewno warto na to spojrzeć. Affinitone z Maybelline, bardzo fajny podkład, także no też myślę, że fajnie sobie go kupić. Ja nie wiem, czy nie kupię sobie z Rimmela tego z taką pompeczką, z niebieskim koreczkiem, kurczę, nie, coś tam z Match to jest. Więc nad tym się zastanawiam, albo ten Lasting Finish może sobie zakupię. Także no nie mówię, że na 100% nie kupię podkładu, ale może jakieś ciekawości, żeby zrobić Wam test, zakupię. Także piszcie na dole to, co polecacie. Trzymajcie kciuki, żebym wyzdrowiała i żeby jakoś to było. Pa, pa!